Dzień dobry, kłaniam się Państwu nisko, drodzy Państwo. Dzisiaj w magazynie żużlowym gość specjalny, pan Krzysztof Cugowski. Witam serdecznie.
Kłaniam się, dzień dobry.
Panie Krzysztofie, jak to leciało? Bo do tanga trzeba dwojga, Krzysztof Cugowski i żużel. Kiedy się poznaliście?
<laughs>
Jak długo ta przyjaźń już trwa?
Tak, to bardzo wiele lat. Ja myślę, że to, to koniec lat pięćdziesiątych, kiedy po raz pierwszy byłem na żużlu. Nie, nie mogę powiedzieć, że widziałem Alfreda Smoczyka, niestety, ale, ale był on wtedy bardzo znanym zawodnikiem. Jeśli myśmy mieli w Lublinie też takiego mistrza Włodzimierza Szwendrowskiego, który, który sławił się tym, że pokonał Petera Cravena dwukrotnie w Polsce, mistrza świata. Żużel polski był wtedy tak, takim naprawdę na peryferiach tych, tego świata żużlowego, nie tak jak teraz jest, jest właściwie największym miejscem żużlowym świata. I po raz pierwszy poszedłem bo, bo z ojcem, bo, bo mieszkaliśmy <clears throat> stosunkowo niedaleko toru i przez przypadek, ponieważ w tamtych czasach atrakcji nie za bardzo było wiele w życiu codziennym, w związku z tym ten żużel i tak się, i tak się nim zaszczepiłem i do dzisiaj jestem kibicem, staram się bywać na meczach, ale ze względu na to, że z reguły um, w weekendy się gra, to bardzo, bardzo mało mam, mam okazji. No z kolei jak rok pandemii spowodował, że nie gram, to z kolei żużel też nie jeździł i <laughs> tak w końcu. W ubiegłym sezonie byłem raz na żużlu i to we Wrocławiu, kiedy motor jeździł, jeździł z Wrocławiem. Akurat byłem, czy to może nawet dwa lata temu, już mi się wszystko... W każdym razie byłem raz, raz na meczu i z, po, za, po, zaciągnąłem ze sobą swojego menadżera, który mieszka akurat trzysta metrów od toru żużlowego we Wrocławiu i był po raz pierwszy na żużlu.
A proszę powiedzieć, co pana chwyciło w tym żużlu, że tak powiem? To jest raptem czterech zawodników, motocykle jeżdżą, ściga- skręcają tylko w lewo.
Nie pan... Tak, tak, no ale wie pan, to w lewo. <laughs> Nie ma skrzyni biegów, hamulców i tak dalej, różnych takich wynalazków.
Właśnie.
Wie pan, no to, to jest e, dla młodego chłopaka, to e, wtedy jeszcze, kiedy, kiedy ja opowiadam o tych O tamtych czasach. To oczywiście wolny wydech, nie było żadnych tłumików, więc te motocykle ryczały potężnie. Jak sama nazwa wskazuje, był żużel, a nie różne dziwne rzeczy, które, którym są teraz tory żużlowe. Wtedy był zmielony żużel, on był zmielony w różny sposób.
I sypał dosyć mocno.
Często można było dostać kamyk, kamykiem dosyć pokaźnym. Po, po drugie zapach i metanolu, i oleju, który był wtedy używany, był charakterystyczny zapach. Ten, ten, ten zapach teraz zniknął. Ja właśnie pytałem, dlaczego nie ma tego zapachu. Nie ma. To był bardzo charakterystyczny zapach. Wziąłem mi powiedzieć, że to jednak był, była konsekwencja spalania oleju z metanolem. Taki był ten, no w każdym razie. I to wszystko razem w dziwny sposób. Nie potrafię powiedzieć co. Wszystko. Wtedy jeszcze się startowało na gumkę, bo oczywiście nie było maszyn startowych.
Maszyny startowe.
<laughs> Także.
Ale to ten y, żużel właśnie ten, w którym było dużo żużla w żużlu, czy te dzisiejsze jednak czasy? Z regulaminami, widowiskami, telewizją.
<laughs> Pana, nie, no bezwzględnie to tak ma być. No, czasy się zmieniają, my nie możemy tkwić w latach pięćdziesiątych niezależnie od, od sentymentów. E, I telewizja, to wszystko jest absolutnie świetne. Mało tego, zmieniło w żużlu, zmieniło się wszystko. Od ubiorów, y, kształtu kierownic. Y, w tamtych czasach przedni widelec był sztywny, teraz mają wahaczyk, no może nie jest tam za wielki, ale zawsze trochę, trochę tłumi. No tył dalej jest sztywny, no ale także zmieniło się wszystko. <clears throat> Ja tylko myślę, że, że takim minusem całej tej zabawy jest <clears throat> wprowadzanie coraz więcej różnych dziwactw regulaminowych i, i to, to psuje żużel. No, przede wszystkim dawanie człowiekowi, a sędzia jest tylko człowiekiem, dawanie różnych e, praw do egzekwowania czegoś, czego tak, tak dobra nie widać. Dla mnie te wszystkie, że się ruszył, a tamten się tego, to, to jest, to jest po prostu skandal absolutny. Zerwał taśmę, jest wykluczony i tyle. Tak było zawsze, było dobrze? Nie. Trzeba coś zrobić. I jeszcze w tym sezonie już troszkę to uspokoiło się, ale chyba w pierwszym sezonie, kiedy zostały wprowadzone, to <clears throat> zawody żużlowe trwały. Jeden bieg był trzy, cztery razy e, przerywany. To bez sensu zupełnie. A poza tym tak jeszcze dodatkowo jeszcze zawodnicy, którzy mają wyjątkowo dobry refleks i startują, rzeczywiście są karani upomnieniami. To jest przecież chore kompletnie. <laughs> W ostatniej kolejce był taki <laughs> zawodnik, nie pamiętam, to po prostu potem jak były pokazane te, to, to było widać, że on absolutnie nie.
Powtórki.
W momencie, kiedy taśma się ruszyła, on też ruszył. Zosta, dostał zapomnienie, to jest chore. Zawsze jak się człowiekowi daje uprawnienia, które mu się nie należą, bo sędziemu się nie należy coś takiego, to są zawsze takie efekty.
Jest pan ikoną, legendą sceny muzycznej, rockowej, ale te związki z muzyką też jakoś troszeczkę podobno zaczęły się przez żużel, a może przez jednego z żużlowców.
No tak, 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 oczywiście, bo faktycznie <clears throat> jak poszedłem do szkoły muzycznej w pięćdziesiątym siódmym roku, to e, rodzice szukali dla mnie, rodzice nie byli ludźmi zamożnymi, szukali dla mnie taniego pianina używanego, musiałem mieć instrument do ćwiczenia i kupili pianino właśnie od Włodzimierza Szwendrowskiego, także miałem...
Tej, tej lubelskiej legendy sportu żużlowego.
<laughs> Tak, tak. Także rzeczywiście to, to, to się jakoś złożyło. Zresztą z panem Włodzimierzem już w, w dalszych czasach odbyliśmy wiele rozmów na temat żużla i nie tylko. I to oprócz tego, że był, że był wybitny sportowiec, to był naprawdę człowiek super, inteligentny, z, ze swoim absolutnie własnym pomysłem i własnym poglądem na to, co się dzieje dookoła. Rozmowy z panem Włodzimierzem były, były naprawdę świetne, także, także człowiek i, i sportowiec, wspaniały. Miał też oczywiście, jak każdy człowiek, miał różne zakręty w karierze, ale to nie będziemy, nie będziemy o tym mówić.
A czy kontakty z innymi zawodnikami?
<laughs> Wie pan, tak, no, no, znam kilku zawodników, no ja nie mówię oczywiście o, o lubelskich, no, z Markiem Kępą jesteśmy na, na takiej dobrej stopie towarzyskiej, no, znamy się od, od, od bardzo wielu lat. E, Kiedyś w Pile na takiej imprezie, na której grałem koncert i, i odbywały się zawody, poznałem e, pana Hampela i pana e, Dobruckiego, którzy wtedy byli parą juniorów w Pile. Zresztą najlepsza para juniorów w tamtym czasie. I, i to dowiedziałem się, że, że, że pan Hampel będzie jeździł w Lublinie, to bardzo się cieszę, ponieważ to jest też podobnie. To jest świetny zawodnik, a dodatkowo jest, jest strasznie fajnym człowiekiem. I to mało tego, to w klubie wiem, że to przyniosło no, bardzo dobre efekty, bo, bo on ma i autorytet, i wprowadził jakiś taki, jakąś taką fajną atmosferę. Także to był, to był jeden, jeden z, z bardzo dobrych ruchów transferowych, podobnie jak w tym roku z, z, z zawodnikiem z Tarnowa, z juniorem drugim, z Cierniakiem.
Cierniakiem.
To fantastyczny strzał był. A wiadomo, że, że drużyny, które, które nie mają dobrych albo przeciętnych juniorów, to bardzo trudne życie mają.
To prawda, że pan też próbował sił na motocyklu żużlowym, chociażby tak zasmakować?
Znaczy nie, nie, tak, nie, nie, przejechałem się, to jeszcze, to jeszcze za czasów nieżyjącego Witka Zwierzchowskiego. E, tak, tak, kiedyś, kiedyś mówi, może byś się przyjechał, ja mówię, proszę bardzo, tylko był problem ze skórą, ja zawsze byłem dużym chłopakiem i został Znaleziona taka skóra, kiedyś był, jeździł w Lublinie, to chyba w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych zawodnik pan Stawecki i on był rzeczywiście wysokim, postawnym facetem i znaleźli tą skórę po nim i, i mnie się udało w nią wbić i, i cztery okrążenia przejechałem. Ja uważam, że w ogóle każdy człowiek, który jest kibicem jakiegokolwiek sportu, powinien go delikatnie liznąć i zobaczyć, jak to wygląda. Bo wtedy się zmienia ogląd na, na, na zawody sportowe i na to, co, co się ogląda w telewizji albo nawet z trybun. Ja, ja jeździłem i jeżdżę od czasu do czasu motocyklem. W latach sześćdziesiątych miałem swój motocykl, będąc nastolatkiem. I motocykl nie był dla mnie normalny, turystyczny, żadnym problemem, prawda? Więc wydawało mi się, że tutaj okazało się, że ten tor, który z, z trybun lub też jeszcze z telewizji, a jeszcze dodatkowo w czasie zawodów Ekstraligi albo Grand Prix, te tory są przygotowane rzeczywiście, ale tak normalnie na co dzień w trakcie sezonu, jak szkółka jeździła, no to nikt się tym nie zajmował. Taki tor to jest takie trochę kartoflisko i, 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 i po czterech okrążeniach musiałem stanąć, bo mi tutaj e, ręce puszczały. No po prostu, no, no tak, no i to, i wtedy pokazuje to, jak ja patrzę, jak zawodnicy jadą i na przykład startuje świetnie, jedzie pierwsze okrążenie, drugie dobrze i potem nagle zaczyna, zaczyna ja mówię, a to w zimie nie, nie, nie było trenowane.
Niewytrenowane.
<laughs> No tu wychodzą wszystko. To jest, to jest taki sport jak boks, gdzie jak tylko się czegoś nie, nie, nie wykona, to się na własnej skórze odbija. I dlatego ten sport jest taki, zresztą ja jestem też kibicem boksu zawodowego, nie myl za, z tak zwanym olimpijskim, to nie jest boks, to są jakieś takie, no nieważne. I, i to, to pokazuje właśnie, to są takie sporty, gdzie jeżeli się coś zapomni, nie dotrenuje z różnych powodów, z lenistwa czy, czy z innych, to wszystko wychodzi.
Życie zweryfikuje to wszystko.
Tak.
Czy pana jako zdeklarowanego kibica motoru bolało serce, gdy ten motor, nawet pod inną nazwą, je, właśnie jeździł w niższych ligach, nie mógł się odbudować, ciężkie czasy przeżywał?
A tam chyba ze cztery nazwy były. No tak, to rzeczywiście, to absolutnie. Dwadzieścia parę lat motor nie był w Ekstralidze i... Yy, no ale to tak bywa. No, wielu klub, wiele klubów, które zupełnie dobrze sobie radziły, na przykład Piła kiedyś była zupełnie porządna, które nie ma w ogóle, więc, więc tutaj to, to wszystko... Mm, No tak się ułożyło, tak się ułożyło, no ale cieszmy się z tego, jak jest. W tej chwili jest sytuacja bardzo dobra, oczywiście nie idealna, ale bardzo dobra i oby tak było. Motorowi jakoś to, jakoś to przychodzi, przychodzi łatwo w miarę. Jest tylko jeden taki, taki element, który, który zawsze mnie śmieszy zresztą, bo to, to nawet widać w, w publikacjach o żużlu generalnie. Ja w związku z tym, że nie, nie zawsze jest, jestem na, no to sportowe fakty i oglądam, prawda, co tam się dzieje. To w ostatniej kolejce, bardzo mnie to ubawiło, w ostatniej kolejce, gdzie Motor wygrał mecz i, i wszedł na pierwsze miejsce, było tam około dwudziestu różnych zdjęcie i komentarzy z, z różnych, tylko na ten dwudziestu jedno było o motorze, że ma drugi wiraż, jest, jest skopany i że jest trochę tam źle się jeździ. Tyle było. Zresztą to jest sprawa jeszcze od lat dziewięćdziesiątych. Kluby z Wielkopolski, z Pomorza nie chcą tu jeździć, to świat drogi, jeszcze teraz już jest autostrada, prawda? To już jest łatwiej, ale kiedyś, w związku z tym te kluby, prawda, Rzeszów, Tarnów i Lublin, no to, to, to robiono wszystko, aby te kluby spadły z tej ligi, no po co mają tam jeździć? No to przecież to nie mamy co sobie oszukiwać, tak było i nie jest to dla nikogo żadną, żadną tajemnicą. No więc mam nadzieję, że będą problemy, żebyśmy spadli.
<laughs> Proszę powiedzieć jeszcze, wracając do tej historii sportu żużlowego w Lublinie, pan pamięta wydarzenie wielkie, Hans Nielsen w Lublinie, pełen stadion ludzi, chociaż teraz podobno zainteresowanie żużlem w Lublinie jest jeszcze większe.
Dokładnie. Ogromnie, tak, tak. Wie pan, przez tyle lat, przez, przez ten głód żużla, no w końcu jak ten jest żużel na dobrym poziomie, to, to ludzie przychodzą rzeczywiście. Natomiast yy, Hans Nielsen przyjechał pierwszy raz na mecz z Rowem Rybnik.
Był pan na meczu?
No oczywiście, że byłem, nawet, nawet udzielałem, akurat wróciłem z Ameryki wtedy i udzielałem takiego przed, przed zawodami, nikt nie wiedział, jak będzie, prawda? Bo przecież Hans przyjechał bezpośrednio na mecz. Jeździł fantastycznie, przegrał ze Skupieniem.
Eugeniusz Skupień wtedy trafił, trafił na czołówki gazet dzięki temu tej wygranej z Hansem.
Skupień świetny zawodnik. Tak, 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 także, także tego, ale wie pan, Hans Nielsen wprowadził w Lublinie, bo przecież nie, nie, nie obserwuję innych, zupełnie odmienił wizerunek żużlowy. Jak on przyjechał i po raz pierwszy zaczął jeździć, wszyscy patrzyli z niedowierzaniem, miał fantastycznie oklejony motocykl, czyściutki, skórę. Jeszcze wtedy w skórach jeżdżono, ale, ale to wszystko było naprawdę eleganckie, naszywki go. To wszyscy patrzyli, a nasi, a nasi żużlowcy w tych czarnych, u, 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 ubrudzonych skórach, te motocykle.
Zapachniało z zachodu.
I to spowodowało, że wszyscy zaczęli też czyścić motocykle.
Po jakimś czasie okazało się, że to naprawdę no to, to jest tylko kwestia niewiedzy, braku pieniędzy oczywiście, ale to spowodowało, że ci nasi żużlowcy zaczęli inaczej wyglądać, inaczej te motocykle wyglądały, a już pomijam oczywiście styl jazdy Hansa Nielsena, bo to, to o tym to szkoda gadać. Ja byłem kiedyś na takim, na treningu, gdzie on przyjechał i, i na tym lewym, prawda, na tym drugim wirażu, który zawsze był, zawsze, zawsze.
Dziurawy.
To ja nie wiem, na czym to polega, to nie do mnie należy, ale tam były zawsze problemy. I zawodnicy jeździli, w Lublinie jeździł Stenka, bardzo dobry technicznie zawodnik, pięknie jeżdżący, Marek Kępa. I oni na tym drugim wirażu, ich tam rzucało tak. I, i potem wyjechał Hans. I to przecież to nie są czary, prawda? Hans jechał po tym, po tym wirażu jak po, po szynach. Nic. Wszyscy patrzyli, niemożliwe. Możliwe.
Motor dzisiaj jakby przeżywa swoją, nie wiem, swoje wielkie chwile, swoją drugą młodość taką sportową. No czołówka, play-off jest blisko, pełen stadion kibiców.
No tak, tak. A, trzeba z tym bardzo uważać, bo to w tej chwili, w tym roku, tak jak w ubiegłym sezonie było, Unia Leszno był absolutnie mm, najlepszym klubem, potem jeszcze Gorzów, ale to też do opowiadania nie o tym chodzi. To w tym roku się to wszystko bardzo zbliżyło i okazuje się, że, że jest właściwie sześć drużyn, które mogą zdobyć tytuł, mogą nie wejść do czwórki. Bardzo się ten... ten e...
A czy ta dzisiejsza drużyna e, trenera Kuciapy i menadżera Ziółkowskiego to jest zespół pana zdaniem na medal? To jest zespół, który może powtórzyć sukces z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku?
Ja myślę, ja, ja myślę, że na, na, na play-offy to, to oni muszą to, bo to nie ma innego wyjścia. Mają w tej chwili najlepszą parę, parę juniorów w lidze, nie ma co gadać. Oni, oni jak, oczywiście dzień, stor, to, to prawda, wiadomo. Żużel to nie jest, to nie jest tak, że na papierze lista zawodników, aha, to ten zdobędzie tyle. Nie, takich cudów nie ma niestety. Także mamy bardzo dobrych dwóch juniorów, mamy trzech bardzo dobrych zawodników. No ja nie widzę takiego problemu, żeby, żeby nie weszli. Co do miejsc, gdzie znajdą, to mogą być, mogą być na pudle, mogą nie, mogą mieć... To wszystko, bo poziom się bardzo wyrównał tej, tej czołówki.
Sport, rywalizacja. A czy pana jako kibica Motoru troszeczkę gdzieś tam nie boli serduszko, że nie ma w tym zespole miejscowego zawodnika, chłopaków tutaj, z Lublina, z Lubelszczyzny?
Tak, to prawda, absolutnie tak. No to jest, to jest konsekwencja tych dwudziestu paru lat, nie właściwie tego, że, że żużla nie było. Poza, poza tym to jest konsekwencja braku e, szkolenia młodych. To zresztą dotyczy wszystkich klubów w Polsce. Widzimy, jakim skarbem jest teraz mieć młodego, nowego żużlowca.
Duża wartość.
Nie ma, bo nie ma, bo nie ma szkolenia, bo jest łatwiej i taniej kupić sobie, prawda, młodego żużlowca tam z Rosji czy z innych krajów i, i tyle, niż chłopaka szkolić od początku, od początku. Po drugie, nie ma kto szkolić też, bo ci, którzy powinni to robić, to oni tego robić nie chcą, a ci, którzy to robią, to, to nie powinni <laughs> tego robić.
Panie Krzysztofie, wiemy, że już rusza branża muzyczna, zaczynają się powoli rozkręcać koncerty. Jest pan pewnie zapracowanym, już za chwilę będzie mocno zapracowanym. A przy okazji pytanie, czy pan w tej branży muzycznej, w tej branży rockowej ma z kim porozmawiać o żużlu?
To znaczy, powiem panu, że nie, nie bardzo. Jest, jest, na pewno są ludzie, którzy, ale tak, większość, większość tej, tej branży jest z Warszawy lub też, yy, prawda, tak, <laughs> ci napływowi spoza. W Warszawie nigdy żużel nie wyszedł. Był, była próba jakoś tam zaszczepienia Warszawy żużlem. Nie wyszło, to kilka było takich prób. Na stadionie Gwardii były organizowane turnieje, nie bardzo. Kiedyś w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych na Skrze był tor, ale to, to nikt już o tym nie pamięta. Jakoś Warszawa, w ogóle te, te wielkie miasta, żużel jakoś taki, Poznań nie, niekoniecznie, Kraków, no to, to owszem, ale też nie bardzo, więc tu, tutaj, yy, ale są, są, na pewno są koledzy. Poza tym, wie pan, yy, rzadko się rozmawia, rozmawia z kolegami z branży o, o żużlu, bardziej o, o naszych bolączkach, których mamy wystarczającą ilość.
Teraz może będzie ich mniej, jak już wystartuje machina, zaczną się koncerty.
Daj Boże, no ja wie pan, ja, ja bardzo bym chciał, ale, ale, ale się trochę obawiam, także, także
My tutaj, nasza cała ekipa, jesteśmy fanami i Krzysztofa Cugowskiego, i Budki Suflera, i tych przebojów, które cała...
no, ja kiedyś pamiętam w, w dziewięćdziesiątym siódmym roku graliśmy na stadionie, zresztą u państwa e, e, żużlowym i to było wtedy, wtedy R M F organizował, tak to się nazywało Inwazja Mocy. To, to był taki cykl koncertów po całej Polsce i pamiętam, tam graliśmy wtedy u was na, na tym. I wtedy po raz pierwszy, byliśmy wcześniej w Australii, po raz pierwszy zagraliśmy takie tango, nie wiedząc, co się tutaj z tym utworem zadziało. No i po reakcji publiczności myśmy byli tak zdziwieni, nie wiedzieliśmy, o co chodzi w tym wszystkim. Myśmy dosłownie dwa dni wcześniej wrócili z Australii. Także zresztą w Lesznie grałem też wielokrotnie. Myślę, że W wielu miejscach grałem. <laughs>
Chcemy więcej. Dziękujemy bardzo za rozmowę, za ten czas, jaki pan znalazł dla nas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i, i, i życzę sukcesów. Tak jak ja, mnie jako gospodarza jest, nawet wypada życzyć sukcesu. Oczywiście życzę, życzę wygranej Motorowi, ale państwu życzę sukcesu.
Dziękuję, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pan Krzysztof Cugowski, ikona, legenda sceny muzycznej, sceny rockowej w naszym kraju i na świecie.
Dziękuję bardzo.
Był dzisiaj gościem magazynu Żużel. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.